Asia z piątego sezonu programu Sanatorium Miłości mówi otwarcie o swojej przeszłości. Kobieta nie zamierza ukrywać, że sięgała po wiele używek. Co więcej, była w związku z mężczyzną, który uzależniony był od alkoholu, kokainy oraz seksu. Teraz kobieta chce pomagać innym osobom, które się borykają z podobnymi uzależnieniami.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Asia to uczestniczka piątej edycji Sanatorium Miłości, która od razu wzbudziła sympatię widzów. Seniorka przez 40 lat mieszkała w Stanach Zjednoczonych, gdzie pracowała m.in. jako modelka. Stworzyła również fundację pomagającą osobom walczącym z uzależnieniami. Kobieta nie ukrywa, że sama sięgała po używki. Jej partner wciągnął ją w alkohol i kokainę. O swoich przeżyciach opowiedziała na antenie Pytania na śniadanie. Niestety uzależnienie od alkoholu było w mojej rodzinie, dziadek, ojciec byli uzależnieni, ja też miałam problemy. Miałam związek, w którym mój partner zapoznał mnie z kokainą, jakoś tak się stało, że od kokainy się nie uzależniłam, ponieważ nigdy nie kupiłam jej sobie sama. Niestety u niego były aż 3 uzależnienia. Uzależnienie od alkoholu, narkotyków i również od seksu. Ten seks był dużym problemem, bo wiadomo, że w związku przez to znajdują się też inne osoby. Kiedy zorientowałam się, że jest tu również i ten problem, to chciałam wyjść z tego związku. Było mi ciężko, muszę przyznać, ponieważ mieliśmy niesamowite połączenie, wyznała. Joanna zdradziła, jak udało jej się wyjść z uzależnień. Przede wszystkim rozpoczęła terapię i zaczęła chodzić na mityngi AA. Poza tym skupiła się na rozwoju duchowym oraz zaczęła medytować. Kiedy już wyszła na prostą, ukończyła kurs, który przybliżył jej problem uzależnień i założyła fundację, żeby pomóc innym. Teraz zaczęła rozwijać fundację w Polsce. Założyłam fundację w Polsce i jej celem jest destygmatyzacja osób z uzależnieniami. Przygotowuję też bardzo ważną kampanię na Polskę. Chciałabym trochę zmienić tę stygmatyzację w tym kraju. Już niedługo o tym usłyszycie, zdradziła.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.